Witam Was na moim kanale 12 Freakman. Dziś druga część poradnika, gdzie skupię się na paru punktach, w których będę omawiał podstawy gry. Z grę zawsze zaczynamy z 10 robotnikami, jednym scoutem. W prawym górnym rogu zawsze mamy pokazany limit populacji, jaką akurat możemy mieć. Liczbę jedzenia, liczbę drewna. Tu jeszcze później dochodzi żelazo, którego nie mamy. Dobrze pamiętać, że na F5 możemy zaznaczyć sobie skauta, który nic nie robi. F2 zaznaczamy armię, których nie mamy, więc nie zaznaczy. No i dobrze pamiętać, że na F1 możemy zobaczyć, jacy gracze są w grze oraz tutaj ustawić sobie, jak chcemy widzieć mapkę. Czyli tu każdy gracz ma podświetlony swój teren, tutaj mamy podzielony swój teren, sojuszników i wroga. Czyli są tylko trzy kolory na mapie. Warto używać tego, bo więcej widać na minimapce. Tych dwóch oczywiście. Okej, gdy zaczynamy grę, zawsze stawiamy pierwsze budynki, którym jest domek. Którego stawiamy z tego względu, żeby już nam się robiła populacja. Czyli klikamy. A drugą rzeczą, jaką stawiamy zawsze, jest magazyn. W takim miejscu blisko jagód, niedaleko od drzewa. Jeżeli dobrze to zrobimy, oczywiście można zrobić od razu klikając Shift i później ustalić, żeby po budowaniu tego poszli budować następny budynek. Jeżeli dobrze to zrobimy, to automatycznie po wybudowaniu zacznę zbierać swój surowiec. Jeżeli chodzi o chłopów, żeby oni nam się nie robili tutaj i nie stakowali tak jak teraz, możemy kliknąć, żeby od razu szli w dane miejsce i zbierali konkretny surowiec. Ważne jest, że jeżeli mamy zwykły zielony kolor, to nie będzie zbierali, a żółty to już zbierają. No tak co mi się wybudowało, wyślę od razu na jedzenie. W tym wypadku mamy tutaj bastion, który tak naprawdę jak postawiłem magazyn nie przeszkadza w tym momencie, ale jakby to było drewno, to byśmy go musieli zniszczyć, bo przeszkadzałby nam zbierać. Ja uważam, że jeżeli tak jak teraz nie przeszkadza mi w niczym, to się go zostawia, bo zawsze to jest jakaś obrona. Niektórzy niszczą, ja zostawiam. Jak widać, akurat robotnicy już dalej nie robią, bo limit osiągnąłem. Tego biorę jednego robotnika, żeby dobudował mi następne domki. Żeby nie klikać za każdym razem, można przytrzymać Shift i wybudować kilka domków od razu. Domków nigdy nie budujemy więcej niż 12, a minimum 4 na początku to jest zawsze, żeby móc zbudować świątynię, która będzie naszym głównym budynkiem. Ogólnie scout. Żeby poruszać się fajnie scoutem, nie trzeba za każdym patrzeć na niego i go klikać, wystarczy nacisnąć Shift i widzicie, kliknę sobie tak, tak, to on zacznie mi chodzić w tą i we tą, od punktu do punktu, aż nie zrobi tyle, co powiedziałem. Ja zawsze polecam wysłać go na początku w koło bazy, żebyśmy zobaczyli, co gdzie mamy blisko. Jest to bardzo przydatne, jeśli szukamy żelaza.
Tu ciekawostka, jeżeli klikniemy w jakieś miejsce, gdzie on nie będzie mógł pójść, bo załóżmy będzie tutaj skarpa, a klikniemy gdzieś tutaj, no to on pójdzie naokoło, żeby pójść do tego punktu, tak jak teraz idzie. Tak? Chwila. Ja sobie jeszcze raz kliknę może bliżej, żeby mi zobaczył, co jest tutaj blisko, a nie jeszcze gdzieś daleko. W grze ważne, trzeba uważać na dzikie zwierzęta, które atakują najczęściej chłopów i nie tylko. Jest to bardzo wredne oraz no, jeden chłop nie poradzi sobie zawsze z dziką zwierzyną. No, warto na początku, jak się gra, żywność nam się nie traci, ulepszyć ten dodatek na zbieranie żywności. Na jagody już niekoniecznie, niektórzy to zbierają, jest to kwestia gustu. Ok, ważna uwaga, jeżeli chodzi o domki. Jeżeli mamy 12 domków, jest to wystarczająco, jeżeli byśmy chcieli przechodzić na następną epokę. Chciałem w międzyczasie też powiedzieć o postawieniu świątyni. Świątynię zawsze staramy się budować w takim miejscu, żeby była w miarę osłonięta. To ja sobie na przykład nie postawię tutaj na sandboxie, to nie ma znaczenia, ale nigdy na przykład jeżeli mamy tutaj domki, tutaj wroga, nigdy świątyni nie budujemy tutaj. Zawsze staramy się tak, żeby była w miarę bezpieczna oraz staramy się też nie budować blisko wody, bo od wody bardzo łatwo ją stracić, a ciężko się wybronić. Ważne też pamiętać, jeżeli chodzi o zbieranie surowców, żeby nie wysyłać, tak jak tutaj zrobiłem, dużej grupy ludzi w jedno miejsce. Lepiej czasami ją podzielić, wybudować inny magazyn w innym miejscu. Dzięki temu zbierają efektywniej. Warto też pamiętać, żeby oni nie chodzili straszne duże odległości, na przykład stąd jakby zbierali. A ważne, jeżeli daliśmy im na budowanie i nie skończyli czegoś budować, jest jakiś budynek w trakcie, wtedy wszyscy idą go budować. Zaznaczam ich, klikam X, wtedy automatycznie chodzą mi zbierać surowce, ale muszę je do najbliższego surowca, ale muszę ich podzielić. Świątynia działa też jak magazyn. Gdy mamy świątynię, możemy przejść w Europę lub w Azję. Ja pójdę w Europę, ponieważ ładniej wygląda. Ok, mamy trzy rodzaje zbierania na początku żywności. Albo z jagódek, gdzie zbierają tego po 10 i zanoszą. Tempo zbierania jest 1,1 jagody na sekundę. Albo mięso, które zbierają po 40, zbierają 1,6 i zanoszą, co jest bardzo efektywne. Albo rybki, które zbierają po 30, ale z najszybszą prędkością i zanoszą. Ogólnie rybki i zwierzęta to są rzeczy, które się najbardziej opłacają, jeżeli mamy taki wybór. Jagody, no wiadomo, jest to początkowy surowiec, ale zbierają się najwolniej, no i po 10 się noszą, czyli to nie jest dużo. Ważne pamiętać, jeżeli ulepszymy jednostki, no to oni nie będą zbierali po 40, tylko po 10. W momencie, kiedy wybudujemy, przejdziemy do następnej epoki, nasz główny budynek na początku się niszczy. I wtedy dom starszego staje się naszym głównym budynkiem. Ważne pamiętać, że dopóki nie mamy domu starszego, ten budynek początkowy jest dla nas najważniejszy. Później ten budynek jest dla nas najważniejszy. Jeżeli go stracimy, to przegrywamy grę.
Tak samo musimy pokonać wroga, musimy zniszczyć wrogowi ten budynek, żeby go pokonać. Gdy przechodzimy do następnej epoki, żeby budować następne budynki, musimy mieć ulepszonych chłopów, bo jak widzicie, ten nie może. Jak widzicie, mam ulepszonego robotnika i on już może budować następne budynki następnej epoki. Każdy ten po starej nie może. Warto też sobie na początku zawsze budować farmę w takim miejscu, żeby miała w koło nawet trochę wolnego miejsca, żeby później zbierali żywność. Ale jeżeli chodzi o zbieranie tutaj akurat nie zboża w tym wypadku, też potrzebujemy lepszych robotników z tej następnej epoki. Żeby nie ulepszać każdego osobno robotnika, czyli klikać ulepszać, możemy kliknąć tutaj, ulepszając wszystkich, ale trzeba mieć odpowiednie surowce. Tak samo jest z budynkami, bo budynki też ulepszamy. Jeżeli chodzi o pierwsze ulepszenie, najczęściej powinny się to robić według mnie też magazyny, ponieważ wtedy oni <clears throat> efektywniej zbierają. Jeżeli są magazyny tak jak tutaj, gdzie już nie zbierają, to klikając delete je usuwamy. Jeżeli jest za kolejką jakieś domy, które nie chcemy postawić, klikamy prawy przycisk myszy, żeby poznikały. Jednostki w epoce kamienia. Mamy wojowników. Jest to dość uniwersalna jednostka, jest najszybsza. Atak ma 6, czyli nie jest za duży, ale wystarczający, żeby wygrywać, plus ma dwa pancerza. Oczywiście ja podaję statystyki ulepszone, prędkość 65, czyli jest to najszybsza jednostka w epoce kamienia. Drugą fajną jednostką to są procarze, są troszeczkę wolniejsi. Też oczywiście mają dwa pancerza, to z ulepszeniem, ale mają ataku 9. Jedyny minus jest taki, że mają 7% szansy, że spudłują. Później są to pałkarze, są to dość silne jednostki, mają już najwięcej ataku, najwięcej też pancerza, ale są za to najwolniejsze. I atakują też najwolniej. Używa się ich głównie właśnie do niszczenia budynków. A do walki są słabo, ponieważ na przykład procarze łatwo się będą oddalali, ich atakowali, a ci ich nie dogonią. Z kamieniarzami, jeżeli chodzi o walkę, no to wygrywają, no ale kamieniarze mogą ich olać i polecieć na wojowników. Od razu też powiem, jak tutaj się czyta te statystyki. Wiadomo, prędkość widzimy. Zajmowane miejsce to jest to, ile nam zajmą, jeżeli chodzi tutaj o ten limit. No, to jest zajmowany pancerz. Jak tutaj patrzymy, tutaj ten wykresik. Nie mogę na niego najechać, bo on znika. Ale tu działamy 50 na 50. To czytamy tak, że gdy on walczy z jedną jednostką, na przykład z takim pałkarzem, to gdy pałkarz go uderzy, tutaj widzimy atak 14, to zadaje 14 obrażeń. I tutaj mamy 50% szansy, że on nie zada 14, tylko zostanie zmniejszony o 2%. Znaczy o 2 punkty, nie o procent, tylko o 2 punkty, czyli zada maksymalnie <clears throat> 12. Ale też jest 50% szansy, że zada za 100. Inaczej tutaj wygląda, bo są już inne wartości. Na przykład jeżeli taki kamieniarz go atakuje pałkarza i uderza tym atakiem za 6, No to jest 20% szansy, że obrażenia te zostaną zmniejszone o 8, czyli 6 minus 8 minus 2, czyli nie zada żadnych obrażeń. Jest 60% szansy, że zostaną zmniejszone o 2, czyli zada 4, no i 20%, że wejdzie za 100 punktów. No niżej mam tak atak, w zasięgu rażenia, no to jest tam pokazana taka jakby taki jakby linijka i poniżej 5 to jest to żółte pole, co widzimy tutaj nad jednostką, czyli zasięg. A 2,5 to jest czas, jaki bijemy. Jeżeli mamy tak jak tutaj jest 7 i 5, 15, to o to chodzi, że te jednostki mają tyle procent szansy na spudłowanie, że tak powiem. No tak to działa. Oraz tutaj niektóre jednostki, tak jak to, mają specjalny atak. Jest to specjalny atak, napisałem budynek, czyli ona atakuje jednostki za 9, wręcz w melee bije po 8, czyli bardziej się opłaca walczyć na atak, a na ręcz. Ale jest też tak, że jeżeli by ona atakowała budynek, no to będzie biła po 5. Budynki też mają pancerz, czyli tu byłaby albo po 2, albo po 0. Świątyni podobnie. No i coś, to są podstawowe jednostki. Najbardziej uniwersalna i często robiona jest wojownicy, przez to, że zawsze dogonią i w walce wręcz wygrywają z procarzami, ponieważ szybciej atakują, mają też więcej życia. Oczywiście ja mówię o ulepszonych formach jednostek, podstawowe mają inne statystyki, ale no, jeżeli decydujemy się robić za wojowników i ich nie ulepszamy, no to jest to duży błąd, powinniśmy ich zawsze ulepszyć. Procarzy podobnie, albo pałkarzy, no to musimy ulepszać. Ulepszamy w zakładzie kamieniarski za żywność, dlatego warto jest pamiętać, żeby sobie ją mieć, tak? Bo czasami możemy kliknąć ulepszenia i jak nie mamy, no to jesteśmy pogrzebani. A jednostki robimy w arenie wojowników. Czasami, żeby ulepszyć jakiś budynek, potrzebne jest wymaganie innego konkretnego budynku. Tak jak tu mam napisane kuźnię, zresztą tu też znajdziemy, że nie możemy budować, bo wymaga kuźnię. Kuźnię budujemy tutaj albo ulepszamy zakład kamieniarski. W Azji, żeby postawiać wieżyczki, niepotrzebna jest kuźnia. Ok. Mamy teraz limit, już jest full, to jest limit maksymalny z epoki kamienia. My już jesteśmy w żelazie i ten limit możemy zwiększyć, klikając tutaj. Warto pamiętać, że jeżeli to mamy zakolejkowanych ludzi, a limit jest full, to nam się nie zacznie robić, ponieważ ta kolejka została zablokowała. Musimy to usunąć, czyli prawy i lewy. Prawy usuwa na wszystko, lewy tylko jedną pozycję. No i wtedy nam się robią. Warto też dodać, że kamień na mapie to też jest drewno. <clears throat> Jednak w początkowych epokach, tak jak tu widzicie, oni zbierają 1-0, a drewno zbierają 1-2, czyli szybciej. W późniejszych epokach bardziej się opłaca zbierać kamień. Warto też dodać, że jednostki te początkowe z epoki kamienia nie mogą zbierać tego surowca. Tak samo tutaj jednostki nie mogą zbierać zboża, które jest podstawową formą żywności dla Europy w żelazie oraz późniejszych epokach, jednostkach. Zresztą pod koniec gry się głównie zbiera <clears throat> zboże, nawet jak jest się w Azji. Czasami są wyjątki. I warto pamiętać, że potrzebujemy 500 żelaza, ale nie musimy mieć 500 żelaza, jak ja tutaj mam już prawie 2000. Możemy mieć nawet 250, a nawet 100 kliknąć, żeby już nam się to zbierało. Ważne, żeby produkcja była taka, że tego żelaza nie zabraknie. No, musimy ulepszyć wszystkie budynki, zanim przejdziemy do następnej epoki. Możemy je zniszczyć albo ulepszyć. Ja sobie to akurat nie ulepszę. Kolejnym aspektem jest tutaj pokazane zbieranie surowców. Robotnicy, którzy chodzą tyle, jest to bardzo nieekonomiczne, bardzo złe. Lepiej od razu postawić tutaj magazyn, żeby oni to wybudowali i zbierali. Też 15 robotników na jedno złoże żelaza to jest zasada, znaczy to jest przesada. 8, 9 jest to wystarczająco, 10. I czasami lepiej jest naprawdę do kilku złóż żelaza wybrać, wysłać niż zbierać dużą armią w jednej strony, a jeżeli już musimy, bo mamy jedno, to budujemy magazyn z jednej i z drugiej strony. Tak samo sytuacja wygląda tutaj, żeby nie chodzili taki kawał, budujemy tutaj magazyn. Ok, ulepszenie mi się już tutaj wybudowało, tak jak widzimy limit nam skoczył. Możemy znowu robić jednostki. Oczywiście dobudujemy domków tutaj, żeby mieć ich 16, bo to jest limit, tak? Klikając podwójny limit mamy teraz tak 14, 15, 16 i będziemy mieli limit 90. Magazyny, do których muszą daleko chodzić, usuwamy. Jeżeli chodzi o jednostki tutaj z tej epoki, opowiem to w innym filmiku. Ważną informacją jest też, żeby jak na początku się budujemy, tutaj może to nie pokazałem, bo miałem dość otwarty teren, ale jeżeli jest to możliwe, <clears throat> staramy się zawsze zabunkrować. Dobrym przykładem jest to Mati, który na moim kanale może zobaczyć powtórkę o grach, jak on to ładnie buduje na początku, że nawet jak ma otwarty teren, zabunkrowuje się w koło. No okej, dobra, mamy, widzicie, już jest 90, jest 112 domków, jak buduję nawet następny, żeby wam pokazać, no to ten limit się nie zwiększy, musimy przejść do średniowiecza. Przechodząc, wiadomo, klikamy tutaj, przechodzimy do późnej epoki <clears throat> żelaza, jakkolwiek dziwnie to brzmi, a później do średniowiecza. Oczywiście z każdą epoką potrzebujemy coraz więcej surowców oraz też wymagana jest minimalna liczba robotników. Napiszcie też w komentarzu, jaki film chcecie. Ja dziękuję.